Święty Paweł chciał scharakteryzować w kilku prostych słowach Tesaloniczan, którzy nawrócili się do Boga, i użył trzech cnót teologicznych. Powiedział o nich: pamiętamy o waszym dziele wiary, o trudzie miłości i o wytrwałości w nadziei. Myślę, że jeżeli chcemy dobrze zrozumieć, na czym polega prawdziwa ewangelizacja, to trzeba zdać sobie sprawę z tego, że te trzy elementy, one muszą wystąpić naraz. One muszą towarzyszyć powracaniu albo do Pana Jezusa, albo odkrywaniu, że Pan Jezus jest jedynym Panem i Zbawicielem. Tesaloniczanie dokonali takiego przejścia dzięki działaniu świętego Pawła, pod, który działał pod wpływem Ducha Świętego. Myślę, że kiedy myślimy o prawdziwej ewangelizacji, to warto przyłożyć ten szablon myślenia ewangelizacyjnego do naszych działań.